Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami serdecznie. Ja nazywam się Marzena Tryfon i jestem makijażystką. Dzisiaj przychodzę do Was znowu tylko z makijażem oka, dlatego że zdecydowanie widzę, że te filmiki krótsze jakby w tych, wiecie, nielubianych przez wszystkich statystykach dużo lepiej wypadają. Także dzisiaj robimy sobie tylko makijaż oka, a potem przeskoczę do testu podkładu, kolejnego podkładu, tym razem będzie to podkład wysokopółkowy, ale i dzisiejszy odcinek też jest, że tak powiem, z tej wyższej półki, bo cóż ja dzisiaj chcę Wam pokazać? Ano mam tutaj paletę od Anastazji. Ja wiem, że to nie jest ta najnowsza. Te palety tak szybko się ukazują, słuchajcie, że, że po prostu człowiek nie nadąża. A to jest paleta, która, zobaczcie, ona jeszcze nie była przeze mnie absolutnie dotykana, macana ani cokolwiek, a już wyszła kolejna, więc bardzo chcę zrobić makijaż tą paletą, tym bardziej, że tutaj widzicie, że ten, ten rządek to są takie totalnie moje kolory. Tu jest przepiękny taki ala fioletowy, ten brąz też jest bardzo ciekawy, tutaj ten nudziakowy też, też mi się bardzo podoba. Oczywiście najmniej mnie interesują tutaj te, te dwie szarości, no ale może kiedyś. Dobra, bo ja jak zwykle się rozgadałam, tu już pewnie parę minutek leci. Bierzemy się za makijaż. I oczywiście przychodzę do Was ze zrobionymi brwiami, przygotowaną powieką i zmatowionym łukiem brwiowym, ze względu na to, że w tej palecie nie ma takiego matowego, matowego beżu, bo ten beż, który jest, jest beżem takim satynowym. Biorę sobie pędzelek z Bailey. A, jeszcze Wam tylko jedną rzecz powiem. Słuchajcie, tutaj jest pędzelek. Tu, tu, tu. Z tej strony, z tego co tak mi się wydaje, tu jest włosie naturalne, tu jest włosie syntetyczne. I to włosie naturalne, słuchajcie, ono jest gorszej jakości niż tutaj to Bailey. Jeżeli taki tani pędzel z AliExpress jest lepszy od tego, to ileż ten musiał kosztować, a cała paleta kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. No ale dobrze, nie o tym. Zaczynamy sobie od tej pięknej morelki. Tąże morelką zbuduję sobie załamanie powieki. Znam już cienie Anastazji i wiem, że one z całą pewnością są mocno napigmentowane, więc biorę odrobinkę i delikatnie, o tak, zobaczcie, to wystarczy tylko dotknąć. Budujemy sobie załamanie. I tutaj jakby Anastazja jest sobą, cienie są genialnie napigmentowane, cudownie się rozcierają. A i y, ze względu na to, że nie wszyscy jesteście jakby tutaj y, ze mną tak bardzo długo, to ja chcę powiedzieć, że ja generalnie cienie Anastazji bardzo lubię, bardzo lubię na nich pracować, ale nie lubię tych palet za jedną rzecz, za stosunek jakby wielkości wyprasek do ceny. Bo mi nie chodzi o jakość, bo na przykład w Kat Von D wkurzała mnie, mnie, wkurzał mnie stosunek jakości do ceny, bo jakość była przeciętna, umówmy się, jak, a cena wysoka, więc y, natomiast tutaj mamy wysoką jakość cieni, ale tej, tych cieni jest bardzo, bardzo mało. Tutaj mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama, gdzie normalna wypraska to jest jeden przecinek osiem grama bądź też dwa gramy.
Więc zobaczcie, to jest ponad dwukrotnie mniej niż standardowa wypraska. I to mnie wkurza. I dlatego ja zawsze mówię, że po prostu Anastazja powinna być tańsza. Natomiast jakość tych cieni jest naprawdę świetna. No i przepięknie się blendują. Zobaczcie, że ja pracuję jednym cieniem, a to się przepięknie tutaj rozciera na brzeżkach do chmurki. No bajka, bajka. Rzeczywiście praca z tą paletą to jest sama przyjemność. I dzisiaj chcę zrobić troszeczkę inaczej. Otóż nie będę budowała teraz zewnętrznego kącika. Biorę sobie, bo krzyczy do mnie, słuchajcie, tutaj ten fiolet, na paluszek i na powiekę. Chcę go położyć prawie że na całości. Ten cień jest tak jakby lekko transparentny, bo mam wrażenie, że cały czas przebija moja powieka, ale nie wiem, czy to nie jest to, że on jest podbity jakby takim różem. Teraz biorę sobie tutaj ten brąz na mały pędzelek, to jest H B E zero cztery i zewnętrzny kącik. Zobaczymy, czy one się w ogóle będą kleiły jedne do drugich. Chociaż Anastazja powinna się kleić. No tak, tutaj z tą pigmentacją to nie ma najmniejszego problemu. I ten brąz chcę obudować tym burgundem. Ale wiecie co, tutaj mam troszeczkę tego błyszczącego i on mi cały czas spod tych matów przebija. Teraz tym burgundem wjeżdżam odrobinkę sobie w załamanie i to wszystko rozetrę tym pierwszym pędzlem. Teraz biorę odrobinkę jeszcze tego pomarańczu, od tego, tego i wjadę nim sobie tutaj, żeby wzmocnić to załamanie. I to jest oczywiście Hulu P sześćdziesiąt sześć. Nabieram jeszcze odrobinkę burgundu i tu będę rozcierać. I teraz dopiero na taki płaski pędzelek nabieram sobie odrobinę tego matowego beżu, bo tak jak powiedziałam, on jest y, lekko satynowy. I teraz dopiero odrobinkę tylko pod linią brwi przejeżdżam nim, żeby tak jakby to wszystko uspokoić i wyczyścić, ale nie chcę nim zjeżdżać zbyt nisko i nie chcę nim nic rozcierać, ze względu na to, że tak jak mówię, on jest satynowy i tutaj mógłby mi się zadziać za duży błysk. Wszystko zależy od budowy oka. Jeżeli oko nie ma tutaj już takiej, wiecie, opadającej tej poduszeczki, ta poduszeczka nie jest tak wypukła jak u mnie, no to można sobie bardziej pozwolić z, tutaj z pojechaniem czymś błyszczącym. U mnie takie błyszczące coś uwydatni jeszcze to uwypuklenie i po prostu będzie źle wyglądało. Więc widzicie, ja tylko jadę przy samej linii brwi. Biorę sobie jeszcze taki mały pędzeleczek, to jest z, tej, z tego zestawu O V W i ten najciemniejszy brąz. Szkoda, że tu nie ma jeszcze ciemniejszego koloru, bo tu mi brakuje czegoś.
No ale dobra, bawimy się tym, co mamy, nie bierzemy nic innego. I od razu tym, co mam na pędzelku, przejeżdżam na dolną powiekę. Tu jak widać praktycznie prawie, że nie ma osypu. Coś tam delikatnie się osypało, ale wiecie, ja nigdy nie uważam z cieniami ze względu na to, że nigdy nie mam położonego podkładu, więc wiem, że nie muszę uważać. Natomiast wewnętrzny kącik chcę rozjaśnić właśnie tym tutaj jasnym beżem. Teraz zobaczymy, jak on tu się spisze. Ładnie się spisze, będzie pasować. I oczywiście pędzelek Hulu P sześćdziesiąt sześć. Aha, i słuchajcie dziewczyny, bo widziałam w komentarzach pod którymś filmikiem, że pisałyście, że Was drapią te pędzle. A czy Wy używacie odżywek do, do włosia naturalnego? Pamiętajcie, że włosie naturalne to tak jak nasze włosy. Jeżeli nie będziemy odpowiednio pielęgnować, to one będą kłujące, ale naprawdę te moje pędzle są mięciutkie. No wiecie, ta miękkość to nie jest tak jak u Daniela w tej serii D S, tak? No bo tam jest zupełnie inne włosie. Niemniej jednak mnie tutaj nic nie kuje i tak samo dziewczyny, które maluję, mówią, że, że nic ich nie kuje, ale pamiętajcie, dobra odżywka. Ja raz, ja raz na jakiś czas używam nawet Olaplexu do, do tych pędzli. Po prostu pielęgnujmy nasze pędzle, bo jeżeli umyjecie je tylko na przykład, nie wiem, w mydle jakimś i zostawicie do wyschnięcia, to owszem, one będą kłujące, one będą nieprzyjemne i jeżeli jesteście jeszcze do tego makijażystami i, i dezynfekujecie te pędzle, to one po prostu będą szczoty. A jeżeli potraktujecie je dobrą odżywką, to naprawdę one Wam się odwdzięczą. No i pamiętajcie, że to, że Hulu P sześćdziesiąt sześć kosztuje coś tam, nie wiem, czternaście złotych jeden pędzel. To nie jest jakość premium. Bo ja, za jakość premium to trzeba zapłacić czterdzieści złotych za jeden pędzel. Także to taka mała dygresja, nie? No dobrze, i dzisiaj też tak mniej typowo mam liner od Bourjois i to jest w pisaku brązowy liner. O. I nim chcę sobie zrobić kreseczkę. Po prostu przyciemniam linię rzęs. No przy czym ten liner niestety nie przykrywa, zobaczcie, tej perły, która prze-, przebija mi z tego cienia. No dobra, kreseczki zrobione, natomiast ze względu na to, że ten liner nie chce mi przykryć perłowości tutaj tych cieni, widzicie, błyszczących i on zamiast być brązowym, matowym, to jest taki Widzicie? Leciutko odbija jakby światło. Ja dzisiaj chcę zrobić troszeczkę coś innego. Skopiuję troszeczkę Daniela, który malował mnie nie tak dawno temu i zrobił, słuchajcie, mi przepiękną kreskę, stąd też ja dzisiaj odważyłam się, widzicie, wyciągnąć nawet ogonek. I cóż zrobił Daniel? Otóż Daniel tu na środku powieki położył mi odrobinkę brokatu. Wiecie, że ja za brokatem nie przepadam, natomiast to są tylko takie drobinki i to jest liner od Kobo i spróbujmy go ociupinkę położyć. A co? I tutaj tak delikatuśnie tu. I co Wy na to? Bo potem będę nagrywała, już jak zrobię makijaż, to będę nagrywała ulubieńców, więc co niech się dzieje. Wiecie co, i ponieważ czegoś mi jeszcze brakuje, mam tutaj taki świetny liner od Rimmel i ja sobie jeszcze go troszeczkę tutaj położę. On jest taki, spójrzcie, o, widzicie? Fioletowo-niebieski, coś takiego, a niech się dzieje. No dobrze, kochani, to na tym etapie oko wygląda w ten sposób. To ja w tej chwili przeskakuję do tutorialu z testem podkładu i zaraz do Was wracam. No więc tak, makijaż twarzy mam wykończony, mam na twarzy właśnie ten podkład, który testuję. Wszystko jest wykończone, łącznie z ustami. Została nam tylko dolna powieka, bo tutaj też przykleiłam sobie sztuczne rzęsy, bo do takiego, wiesz, do, wiecie, do takiego makijażu aż się prosi. Tak więc teraz chcę tutaj zacząć od tego takiego brązu, bo tego jeszcze nie używałam. Zobaczmy go, jak on będzie wyglądał na powiece. Ale się sypie. Natomiast ten kolor jest przepiękny, przepiękny. Naprawdę cudowny brąz. Wiecie co, teraz żałuję aż, że zrobiłam sobie ten kolorowy, bo mogłam taki bardziej monochromatyczny zrobić makijaż tą paletą. Ale to nic, wiecie, co się odwlecze, to nie uciecze. Piękny jest, zobaczcie, ten brąz jest po prostu bomba. On ma takie lekkie podbicie fioletu. Ja uwielbiam takie właśnie brązy, które mają domieszkę takiego różo-fioletu. To ja dlatego tak kocham tą paletę, wiecie, od Kobo. A taki różo-fiolet przepięknie podkreśla zarówno niebieską, jak i zieloną tęczówkę. No i fantastycznie też będzie wyglądał oczywiście przy oczach piwnych. I teraz wracam sobie do mojego hulu P sześćdziesiąt sześć. Bierzemy sobie tą morelkę, ona się nazywa Cindy. I tą Cindy sobie tutaj poniżej rozetrę.
No one się przepięknie ze sobą łączą. Rzeczywiście, wiecie, no jakość tych cieni jest bardzo, bardzo wysoka. To, tego się wiecie, to, to, to nie da się powiedzieć, że nie wiem, że jest droga, ale do bani. Nie, ta paleta jest bardzo, bardzo dobra. Natomiast gdyby tutaj były wypraski o takiej normalnej wielkości, to bym powiedziała, że to jest jedna z niewielu wysokopółkowych palet, która jest godna polecenia. Ale tutaj, kurczę, trochę ten, wiecie, stosunek ilości do ceny mnie zaburza. Natomiast w sam wewnętrzny kącik chcę wziąć tego takiego niepozornego, on się nazywa Boli. Buli? Nie, nie wiem, jak to się czyta. Boli jest napisane Boli. To jest po prostu taki zwykły szampański z jakimiś takimi drobineczkami, który rzeczywiście ładnie rozświetla, tak fajnie dopełni ten makijaż. Ok, to zostało tylko wytuszowanie dolnych rzęs, bo na linię wodną już położyłam sobie kredeczkę z Revolution Pro, więc ja tu wytuszuję bardzo delikatnie moje rzęsy, ale moje rzęsy dolne są naprawdę, słuchajcie, bardzo rzadkie, a jednocześnie dość długie, więc yy, one nie zawsze dobrze wyglądają potuszowane, zwłaszcza w tym oku. No dobrze, kochani, to tak wygląda jakby skończony makijaż. Wracam do Was za kilka godzin na podsumowanie, zobaczymy, co się zadzieje. To w takim razie do później. No dobrze, kochani, to ja jestem na podsumowaniu. Słuchajcie, mamy godzinę dwudziestą trzecią zero jeden, więc makijaż mam na twarzy już dziesięć godzin. No i spójrzcie, jeżeli chodzi o cienie do oczu, to tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Nie ma żadnego zebrania się, nigdzie, zobaczcie, nigdzie te, nie ma żadnych prześwitów, nic się nie dzieje. Tu może odrobinkę. I tutaj, wiecie co, tu mi się zaczęło coś dziać jakiś czas temu i nie wiem, czy zauważyłyście, że zawsze tutaj w tym oku coś się dzieje, więc myślę, że po prostu moja powieka zaczęła inaczej się układać i tutaj zazwyczaj, jeżeli się dzieje, to właśnie tutaj odrobinkę w tym jednym miejscu. O, nie wiem, czy wy widzicie. Natomiast jak na dziesięć godzin naprawdę jest to całkiem przyzwoity wynik. No i cóż, tak jak zawsze powtarzam, cienie Anastazji są bardzo dobrej jakości, natomiast uważam, że są za drogie. Po prostu. I to jest wszystko, co mam do powiedzenia, ponieważ jeżeli chodzi o jakość, to świetnie się blendują, są piękne kolory, dobrze napigmentowane, pięknie się właśnie utrzymują na powiece. Więc tutaj co do jakości nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Jedyne, do czego ja się czepiam, to ta cena, która uważam, że jest za wysoka i ten, słuchajcie, naprawdę kiepskiej jakości pędzelek. To mogłaby Anastazja serio zmienić, zmienić, bo no bo to trochę, wiecie, wstyd, żeby tanie pędzelki z AliExpress były lepszej jakości niż ten, który ona dodaje, wiecie, do palety.
No dobrze, kochani, tak więc test tych cieni uważam za zaliczony. Uważam, jeszcze raz powtórzę, że są bardzo dobrymi cieniami, troszkę za drogimi, ale to, wiecie, to każdy musi rozsądzić jakby we własnym sumieniu, czy chce wydać te pieniądze, czy nie. Dobrze, skarby moje, ja Wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Koniecznie dajcie mi znać, czy znacie palety Anastazji, czy je macie, czy je lubicie, czy też może, tak jak ja, już przestawiacie się właściwie na te nasze polskie bardzo dobre kosmetyki. Kochani, w takim razie ja Was ściskam, całuję, przepięknie Wam dziękuję, że jesteście ze mną i zapraszam Was serdecznie na następne odcinki. Buziaki. Mm.